Bardzo specyficzne miejsce historyczne, Czerwony Szczeciński Ratusz. Myślę, że każdy, kto zejdzie, robi to wrażenie.
Najlepsza w tym jest, ja myślę, adrenalina, dobra zabawa z dobrymi ludźmi. No i chęć spotykania się z innymi. To jest moja, no moje zrealizowanie wolnego czasu. O.
Pomysł generalnie powstał w wyniku pe- pewnych potrzeb ludzi, którzy e, są zajawkowiczami, mają swoją pasję. Niestety pogoda e, jest coraz gorsza, natomiast postanowiliśmy urządzić event e, skateboardowy, typowo skateboardowy, którego jeszcze w Szczecinie nie było, w skali ogólnopolskiej również, ponieważ e, w tym przypadku po raz pierwszy są to zawody skateboardowe w wydaniu klubowym. Konkurs polega na wykonywaniu jak najbardziej e, ekstremalnych, skomplikowanych e, e, trików, które jak najbardziej e, spodobają się jury.
Zaprezentujesz nam krótką instrukcję, jak się jeździ, jak używać deskorolki?
Najlepiej jest na początku się odpychać, zacząć odpychać. Stawiamy przednią nogę mniej więcej w ten sposób, tak pod kątem, pod skosem. Odpychamy się, stawiamy drugą tutaj i staramy się utrzymać równowagę na deskorolce. To jest na początek właśnie.
Dlaczego nie jeździ żadna dziewczyna na rampie?
Szczerze mówiąc, nie stoję tam cały czas, ale widzę, że niektóre dziewczyny chętnie by tam skoczyły, a może nie, mia- nie mają tyle śmiałości. Poziom jest bardzo dobry.
Znaczy teraz aku- akurat nie jeżdżą, ale są ogólnie w Polsce dziewczyny, które jeżdżą. Ja myślę, że no, kobiety boją się upadku, tak? I jak się skaleczą, no to trochę ciężko już jest.
Dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do tak wspaniałej imprezy. E X Sports, Floating Trippin oraz Red Bull. Mnóstwo innych partnerów. Jak widzimy w Szczecinie kropka p l, dzięki wam też tu jest tyle ludzi.